Stworzę tętniące życie miasto ze sklepami, kebabami, szkołą, ale też parkiem rozrywki. Szczęśliwi mieszkańcy będą mnożyć się, lecz muszą być gotowi na powoli zbliżające się ogniste tornado. Czy je przetrwają? Zostaw łapkę i się przekonaj.
Witaj w twoim przyszłym mieście. Zbuduj domek pierwszego mieszkańca. Upewnij się, że będą w nim wszystkie potrzebne rzeczy.
O, okej. Łóżko, drzwi, stół i okna. Brzmi jak robota do wykonania. To co to jest takiego?
To jest dom sołtysa. W środku znajdziesz schematy budynków, które będziesz stawiać.
Hmm, no dobra, to zobaczę najpierw, co jest w środku. Halo, halo! Uuu, wygląda jak domki z Monopolii. Chata farmera, rzeźnika, rybaka. Okej, dobra, nie będę sobie zdradzać wszystkiego na sam początek. Zacznijmy od zrobienia własnoręcznie tej pierwszej budowli, ponieważ faktycznie jestem póki co spłukany. Zero mieszkańców, zero monetek. Jako że będzie nam potrzebne łóżko, to od razu idziemy na te owieczki. Skądś potrzebuję tę wełnę? Dzień dobry paniom, jak się panie trzymają? Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze. Było, ale owieczkom się trochę stąd zmyło. Jakimś dziwnym trafem na łóżko się przerobiło. O! <laughs> Mamy łóżko. No na tej liście nie ma podłogi, ale wydaje mi się, że podłoga by się jednak przydała. Zresztą tak samo jak ściany. Przepraszam bardzo, w tym domku nie są planowane żadne ozdoby z liści, więc musimy się ich trochę pozbyć. Dobra, tyle wystarczy. Aha. Ściana, ściana, ściana! Ściana, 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 ściana! Ej, yo! Trzeba więcej desek! A, i te okna. <laughs> Dobra, to będzie najbardziej nubska chatka, ale to dobrze, dlatego, że dzięki temu, jak bardzo słaba będzie pierwsza chatka, będzie widać progres w naszej wiosce. O, zobaczcie, tutaj jest okno, a wystarczy nam coś takiego. O, zaliczyło nam stolik. No dobra, nie będę taki. Nie będziemy robić przeciągów, wszystko trzeba domknąć. I proszę bardzo, mamy gotowy domek. Wow! Pierwszy mieszkaniec, piętnaście szmaragdów. Ej, a gdzie on jest? Gdzie jest ten mieszkaniec? O, jest! Siemano!
Czy jest tu gdzieś sklep z klejami?
E, nie, nie, nie mamy tutaj sklepu z klejem. Po co ci klej? Zresztą nieważne, jakby jesteś pierwszym mieszkańcem. Chcesz coś powiedzieć?
A to wracam walić kloca.
Nic nie chcesz powiedzieć. Super! To nie jest to, czego się spodziewałem, ale najwyraźniej jaki dom, taki mieszkaniec. piętnaście szmaragdów, co my możemy za to kupić? No póki co na jakieś ryneczki nas nie stać, ale chata farmera już jak najbardziej. Za sześć monet i chata rzeźnika za osiem. Rzeźnik brzmi groźnie, ale taki farmer na pewno nam się przyda. I co, gdzie są teraz te domki?
Schematy, które kupiłeś, możesz stawiać na napisach postaw struktury.
O, okej, spoko. Tutaj bym już coś mógł postawić, ale tak przy samym ratuszu nie wydaje mi się. Najlepiej pójdźmy sobie do tego pierwszego mieszkańca i postawmy może domek farmera koło niego, tak żeby ktoś miał po prostu na niego oko. Uuu. O, doszedł nam mieszkaniec i zaczęła nam rosnąć kasa. Co jest grane? Gdzie on tutaj jest? O, Coś tam się dzieje. Yo, ziom! Mamy prawdziwego farmera, który zaczyna uprawiać rolę. No i to jest prawdziwy mieszkaniec, nie to co tamten dziad. Siedzi w domu, szuka klejów. Takiego zachowania nie pochwalamy. Za to pochwalamy, o, farmera Gienia. Tak jest, farmeru Gieniu, uprawiaj rolę ku naszej chwale i ku wielkiej ilości chleba. A co z chatą rzeźnika? Dobra, to będzie dziwne. Zespawnujmy sobie rzeźnika naprzeciwko naszej chaty. Może będzie odstraszać jakichś zwyroli, którzy siedzą gdzieś na końcu tamtej wioski. Ciekawe, jak będzie wyglądać jego domek. Uuu, no proszę, proszę. Jaki kochany chodzi, rozmnaża świnki i przede wszystkim przynosi nam siano. Coraz szybciej nam lecą pieniążki, możemy kupować kolejne domki. No to lecimy. To co, jeszcze może ze dwie chatki farmerów, chatkę rybaka. No to kolejny farmer, siemano. Elegancko. Uuu, farmer Robusz, halo, halo, panie Robuszu. No i siemano, Robusz.
Daj farmerowi marchewki, aby mógł je hodować dla rzeźnika.
Okej, się robi! Marchewki, marchewki. No chyba najlepiej jakie wezmę po prostu od rzeźnika. Mam nadzieję, że zrozumie, że to jest ku większemu dobru. Dobru, no na pewno nie świnek. Przepraszam cię, panie rzeźnik, czy mogę trochę marchewek? Dziękuję bardzo. A tobie, Robusz, proszę bardzo, trochę marcheweczek. O, no proszę, proszę, faktycznie zaczęła się prawdziwa farma marchewek. Te marchewki już znikają, praktycznie już się skończyły, ale dobra, jakiś zawsze start. Powodzenia, Robusz! Walnijmy jeszcze ostatnią chatkę farmera, a potem weźmiemy się za rybaka. Na przykład cię postawimy tutaj. Aha. Kolejny farmer, elegancko. A rybak może po prostu obok was. Mam nadzieję, że będziesz miał gdzie tutaj łowić rybki, panie rybaku, bo szczerze mówiąc za bardzo tutaj jeziorka żadnego nie widzę. Aha, coś się dzieje. Całkiem fajna hawirka. Ej, coś się dzieje. A, to ty łowisz ryby już i w sumie też pływasz w tym bajorku. No spoko, no jak lubisz, panie kolego, żebyś tylko siebie nie złowił. Co? No tak się rozglądam, wygląda to coraz lepiej, naprawdę. Trochę już udało nam się zebrać też tych szmaragdów, poczekałem kilka sekund. Mamy jest już prawie trzysta i nie jest to przypadek, ponieważ tak, możemy kupić chatę osiłka za dwadzieścia cztery, może zaraz to zrobię. Możemy kupować podejrzaną spelunę za minus dziesięć, to znaczy, że nam dopłacają, co oznacza, że prawdopodobnie jest to pułapka. Nie chcemy żadnych podejrzanych spelun w naszej wiosce, ale za to ryneczek, który już możemy kupić, jak najbardziej może nam się przydać. No dobra, biorę go! Uuu, trochę na to wydaliśmy, ale zobaczcie, jak to wygląda. Przecież to będzie cały plac. Postawimy go może centralnie tutaj, obok naszego mini ratusza, naprzeciwko farmera.
I zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Yeah! Prawdziwy ryneczek, moi mili. Na targu pojawili się już wszyscy sprzedawcy. Co prawda nikt jeszcze tutaj nie chodzi, nie robi zakupów, ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu.
Dealerku, przekaż rzeźnikowi kilka marchewek. Przydadzą mu się, aby wyhodować więcej świń.
No dobra, lecimy w takim razie pomóc naszemu rzeźnikowi mordować dalej świnki, bo to jest to, co lubimy najbardziej. <laughs> Oczywiście, że tak. Dobra, siema Robur, biorę od ciebie trochę marchew.
Ty, co ty robisz? Ciężko pracowałem na nie.
Dobra, dobra, trochę ich zostawię. Nie bądź taki.
To ty nie bądź taki.
Okej, nie będę. I dajmy to panu rzeźnikowi, panie rzeźniku. Oto dla pana marcheweczki. O, i daję im marcheweczki, karmi je, on mnie kocha. O nie, on mnie kocha mordować. Dobra, mogłem to przewidzieć. To było w miarę oczywiste. Alarm, rozbójnik z pobliskiego obozu grasuje po targu. Co jest grane? Jaki rozbójnik? Z jakiego obozu? Czemu ja nic o tym nie wiem? Faktycznie! Nie stój! Ty draniu! Co ty odwalasz? Won z mojego targu! Won od pani Jadzi, która sprzedaje tutaj jabłuszka. Tak naprawdę nie ma żadnej pani Jadzi i nie ma żadnych jabłuszek. Ale są osadnicy, którzy chcą godnie tutaj sobie zarobić uczciwie. O co chodzi z tym barbarzyńcą?
Dealerku, jak widzisz, barbarzyńcy osiedlili się koło twojej wioski. Zbuduj dom osiłka i udaj się z nim pokonać ich, zanim oni pokonają ciebie.
Uuu. No dobra, w takim razie lecimy po osiłka. Wygląda na to, że musimy się szykować na pierwszą wojnę. Chata osiłka? Poproszę bardzo. Dom osiłka. Postawmy go. O! Tam jest ten obóz. dwieście pięćdziesiąt metrów stąd, faktycznie całkiem blisko. Postawimy go może gdzieś przy samej granicy, gdzieś koło domu tego dziwoląga, w sam raz, żeby był pilnowany przez kolejną parę oczu. Tym razem parę umieśnionych oczu. Osiłku, wzywam cię! Ło, i coś się buduje. No i co to jest? Prawdziwa forteca. No forteca to nie jest, ale jest osiłek! Siemano siłek! Fajną masz hawirę, szkoda, że się do niej, kurde, nie zmieścisz. Ale mniejsza z tym, to co osiłek, lecimy? Do obozu się zmieścisz, co? Nie mam dla ciebie żadnej broni, ale mam nadzieję, że se poradzisz ze swoimi potężnymi łapskami. O, tak jest! To jest prawdziwy obóz! Oni są nawet silniejsi od nas. Te, osiłek, chodź! Lej frajerów! Lej ich! Dobrze! Jedziemy! Ilu ich tu jest? Sam bym sobie w życiu nie poradził. Zwłaszcza, że nie mam nawet żadnej zbroi, ale ten dziad, ten dziad jest potężny. Dajesz osiłek! Tłucz ich! Tłucz ich! Dobrze, dobrze, dobrze. Radzi sobie, niczego sobie. Ta, dwa razy sobie w jednym zdaniu. Brawo dla mnie. A, a ja muszę robić potężne uniki. Nie bijcie mnie, bijcie osiłka. On to zdzierży. Ja nie jestem taki silny jak on. Dajesz, dajesz. No, pięknie osiłek. Gdybym miał order, to dałbym go tobie. Naprawdę. Udało nam się podbić obóz. Ten obóz już nie należy do pillagerów. Ten obóz należy do mnie. I do osiłka. Czy oni tu coś mają? Jakieś skarby? No, <laughs> mają ziemniaki. Spoko. Jakieś buteleczki z expem. A przede wszystkim masę szmaragdów. Yo! Woo!
Uhu! Co jest grane? Mamy osiemset szmaragdów. Prawie osiemset, tak, już mam osiemset. A! Jeszcze jeden dziadyga! No, już go nie ma. Wiesz co, siłku, mam wrażenie, że te dziady tutaj się będą dalej spawnować. Dlatego też zostawimy ciebie tutaj, żebyś pilnował tej osady. Nie możemy tego zostawić na własną pastwę losu. Ogniste tornado uderzy w miasto za trzy dni. Boże, co mnie straszycie? Wielki czerwony napis ogniste tornado, myślałem, że to już teraz.
Mieszkańcy twojej wioski zaczynają panikować. Uspokój ich i zbuduj dla nich miejsce kultu.
Też bym się bał, gdyby ogniste tornado się zbliżało do mojej wioski. Chociaż w sumie to się dokładnie dzieje. Powinien też panikować, ale nie. Jestem przywódcą. Muszę być oazą spokoju i kontrolować się, więc e, spoko. Gdzie my tu mamy te miejsce kultu za pięćset kasy? Przecież wydam połowę moich pieniędzy, no dobra. Bierzemy to i stawiajmy gdziekolwiek, żeby po prostu przestali mi tutaj panikować. Tutaj, może być tutaj. Postaw strukturę, no dobra. I ło, ej, o, to jest gigantyczne! Pięknie! Mamy w środku nawet kleryka! Dzień dobry, dzień dobry!
Wypad z domu Bożego Belzebubie.
A! Okej, nie jestem Belzebubem! Ja jestem burmistrzem! To za niewdzięczny dziad! Ale dobra, jeżeli nie będą panikować moi osadnicy, to jest to tego warte. W naszym mieście ma być spokój! Postawmy jeszcze jedną jakąś chatkę farmera, tak dla hecy. I postawimy tutaj koło tego siłacza. No! I to ja rozumiem!
Co ty robisz?
Tak to co ja robię? Buduję farmerów domki!
Czemu stawiasz kolejną chatkę farmera?
Dobra, sorry, spokojnie, spokojnie, co za emocje.
Zbuduj wielki betonowy plac i upgrade'uj wioskę do miasteczka.
Zresztą wielki betonowy plac, nie chcę budować wielkich betonowych placów, no ale jeżeli to musi być w wiosce, żeby zmieniła się w miasteczko, to jest to chyba tego warte. Chociaż, yo, nawet mnie nie stać, to kosztuje osiemset szmaragdów. To jest najdroższa rzecz, jaką zbudowaliśmy w tej wiosce.
Kilka minut później.
No, już prawie mam te osiemset, zrobiłem pięć kółek dookoła mojej wioski i możemy kupić betonowy plac. Nadal to brzmi jak jakiś scam. Zwykle te place są gdzieś na centrum miasta, więc specjalnie obok ratusza postawimy po prostu majestatyczny plac i... Yo! Twoja wioska staje się miasteczkiem! Aha, i widzę już pierwsze różnice. Mamy normalne drogi, znaczy no nie są z błota. I wydaje mi się, że coś się zmieniło z naszym ratuszem. Jest jakby większy, wyższy? Nie wiem, sprawdźmy, co jest w środku. Oho, nowe budowle. Duży dom farmera.
Dealerku, swoje stare domki możesz ulepszyć do nowych i większych. Wystarczy, że kupisz strukturę. Podejdziesz do domku i klikniesz ulepsz strukturę.
No w porządku, dobra, no to od razu lecimy z tematem. Stać mi na duży dom farmera, to kupuję takie cacko I spróbujemy sobie któryś ulepszyć. O, na przykład tamten. Faktycznie, jest napisane przed każdym domkiem ulepsz strukturę. W takim razie ulepszymy sobie domek farmera, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A ten gość, co zwiechę złapał, gościu, co ty tu farmisz? Dobra, może lepiej postawię ci większą chatę, może ci się poprawi. No, lepiej. Ojeju, chyba lepiej. Na pewno z Hawirą lepiej. No i to, co jest naprawdę ważne, żeby nasza wioska była bezpieczna, duży dom osiłka, moi mili. Aha, aha. Yeah! Co to za siekiera? O, tu są ci panowie, no byczki, byczki. E, tutaj chrońcie tej wioski lepiej. I rąbcie drzewo, bo to jest chyba wasze hobby, albo praca, albo nie wiem, dużo ściętych drzew tam jest. Coś to musi sugerować. Kasa tak zapyla, że nas już stać spokojnie na duży dom rzeźnika, bo tego jeszcze nie kupiliśmy. I od razu możemy postawić sobie albo skwer, albo kebaba. Dobra, kupię ten skwer, żeby było tutaj milutko. Ulepszmy sobie chatę rzeźnika i jak to będzie wyglądać? Uuu. Eee, dobre. Ej, wam chyba świnka uciekła. Eee, to ja ją może sobie pożyczę, dziękuję bardzo. No i ten skwer, postawmy go na środku, tak żeby wszyscy mieli dostęp do świeżego powietrza i natury. Tak jest. Eee, całkiem tutaj przytulnie. Mamy ławeczki, jest bajorko, fajnie, fajnie i wszystko jest połączone od razu z targiem.
Postaw kebaba, żeby twoi mieszkańcy mogli zjeść zdrowo, smacznie i tanio.
No dobra, możemy zrobić kebaba, chociaż nie wiem, czy to aż takie zdrowe. Bierzemy kebabinio i postawmy, aha, od razu przy samym morze, o, przy samej świątyni, przy samym ratuszu, tak, żebym ja też tutaj miał dostęp do świeżej i ciepłej buły. Pity, przepraszam, pity, albo rolo. O, można pisać, czy lubisz kebaby, bo tutaj kebaby serwujemy. E, w sumie, z czym się serwuje kebaby w Minecrafcie? A, co my tu mamy? Kebab ze żwirem, z gruzem i ze starą baraniną. E, to ja może podziękuję, ale mam nadzieję, że będziecie mieli ma masę klientów. Ch- chyba mam taką nadzieję. Nie jestem jeszcze pewny.
Dealerku, dzieci w wiosce zdemoralizowały się i zaczęły robić podkopy pod targiem.
Co jest?
Zbuduj szybko szkołę, żeby gnojki nauczyły się dobrych manier.
A, okej. Nie jestem największym fanem szkoły, ale faktycznie, jeżeli kopią tunele pod... O mój Boże, faktycznie! Te gnojki, psik mi stąd! Co wy tu wyrabiacie? Sio!
Gdzie się?
Jak to sio? Gdzie sio? Do szkoły sio!
Tutaj nie ma budy, dlatego się tu przeprowadziłem.
Zaraz będzie! Zaraz będzie, mały szczylu! Ja już im pokażę!
Niech ktoś zrobi porządek z tymi dziećmi.
No, panie kolego, właśnie to staram się zrobić, właśnie to nad tym tutaj pracuję, więc spokojnie, twoja rozczochrana. Szkoła za tysiąc pięćset, Boże, to jest strata kasy.
To nie jest strata kasy. Młodzież trzeba trzymać na krótko.
Okej, niech ci będzie. A te osiłki, wy mogliście tutaj pilnować porządku, a nie się pasiecie jak jakieś krówki na łączce. Dobra, stawiam tę szkołę, to nie był mój pomysł, widzowie. Ja naprawdę nie chciałbym, żeby w mojej wiosce była szkoła, ale jak te dzieci, jak te dzieci chodzą i rabują targ, To nie ma zmiłuj. Aha, powstaje. Naprawdę. Przepraszam was, mieszkańcy. Ale sami tego chcieliście. O, ty, gnojek.
Do mnie mówisz, gnojku?
Tak, do ciebie mówię. Ty jesteś gnojek i... Ej! Nie opluwaj mnie! Jestem starszy od ciebie!
Myślisz, że pójdę do tej budy?
Tak! Myślę, że pójdziesz do tej budy, więc właź tam do środka. Te, policja! Policja! Osiłek, weź! Weź go do środka, zaprowadź siłą i najlepiej pilnuj wejścia do środka. Pilnuj, żeby... Ej! No to masz przesrane teraz, koleżko. Właź tam! I yy, osiłek, pilnuj, żeby on nie wyłaził, bo ten mały gnojek, on coś kombinuje. Ty, a co tutaj się pali? To mi się nie podoba, tylko kościół. No ładnie, mamy jakiegoś grzesznika na serwerze. Ktoś tu pójdzie do piekła. I to tym razem nie jestem ja. Ja, ja tylko zrobiłem szkołę. To nie był grzech. O, oni mi kazali. Co teraz możemy kupić? Y, już była szkoła. Mm, niestety, ale teraz, o, teraz możemy sobie kupić stonkę. W sam raz za dwa tysiące monet. Jest to chyba najdroższa budowla póki co w naszym mieście. Ale mam nadzieję, że skoro to będzie sklep, to będzie przynosić naprawdę duże zyski. Gdzie by ją postawić? Tutaj jest targ, tutaj chodzą ludzie kupować rzeczy, więc może w sam raz obok targu będzie hipermarket. Mam nadzieję, że nie splajtujecie, biedni ludzie z targu. O, no, widzę, że działa targ, więc cóż, przekonamy się. Ej, wyjeżdżaj z placu budowy. No, serio, lepiej się posuń. Stawiamy stonkę! Aha, wybudowała się potężna stonka, taka jaką każdy z nas zna ze swojego miasteczka.
To jest stonka?
Tak, to jest stonka! Zapraszam do środka na zakupy!
Kocham stonkę.
Wow, co za świrus. Ale to chyba dobrze, tak! Ile tutaj jest klientów? Wszyscy mają stonkomanię! Brzmi to trochę źle, ale ważne, że dodaje mi się masa, masa mamony. Pożar! Zbuduj straż pożarną! Jaki pożar? Przecież nic się nie... O nie, szkoła się pali! Z jednej strony to wcale nie jest mi szkoda, ale z drugiej strony wydałem na nią masę siana, więc lepiej zróbmy też straż pożarną. Ale skąd nagle pożar w mojej spokojnej mieścinie? Gdzie tu jest straż pożarna? Tutaj, tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Trochę to kosztuje, ale dobra, zbudujmy ją od razu najlepiej gdzieś obok tego miejsca, gdzie jest pożar. O, na przykład tutaj. Bardzo blisko, bardzo szybko zareagują. Dobra, budujemy i tak jest! Gotowe! Oho, leci! Wóz strażacki od razu nakierowany tam, gdzie jest potrzebny. O, wyszedł strażak i co on robi? Co to jest? Czemu on rozlewa jakiś żółty płyn? To wygląda co najmniej źle.
Spokojnie, jestem profesjonalistą.
No mam nadzieję! Zapłaciłem za to tysiąc siedemset monet. Oho, pożar chyba zgaszony, choć te metody były co najmniej niekonwencjonalne. Nie wiem, o co chodzi, skąd się tutaj wzięły w naszej spokojnej mieścinie takie problemy, jak podpalenia, ale...
To nie koniec naszych problemów.
Jak to to nie koniec problemów? Co się niby odwaliło? Jaki brązowy alarm? Ktoś zatruł kebaby? O co biega? Co się dzieje w tej wiosce? Czemu wszyscy osadnicy O nie, nie powiem co robią, ale to jest co najmniej obrzydliwe.
W twojej wiosce mieszka sabotażysta. Zatrudnij detektywa, aby dowiedzieć się, kto zatruwa kebaby i podpala budynki.
To jest przecież jakaś parodia miasteczka. Kto niby chciałby robić takie straszne rzeczy? Dobra, domek detektywa. No dobra, niech będzie. Tylko musi mieć być na to stać i stać mnie. Mamy domek detektywa, więc postawmy go tam sobie na skraju naszej wioski. O, chyba nawet coś tutaj sobie lepszego zbudował ten dziwny żul. Wydaje mi się, że ta chatka wyglądała... Wydaje mi się, że wyglądała ona trochę lepiej niż teraz, ona przecież spleśniała! Dobra, to nie jest teraz ważne. Ważne jest to, żebyśmy sprawnie rozwiązali zagadkę. Aha, mamy to! Domek detektywa wygląda co najmniej podejrzanie. O, czekaj, ty jesteś detektywem!
Siema, dealer! No tak, a kto inny?
O nie, tyle kasy wydałem na takiego detektywa.
No, ja jestem profesjonalistą! No, mam lupę.
No wiem, dobra, okej, jesteś profesjonalistą, niech ci będzie, masz lupę.
Tak!
No dobra, słuchaj, jest zagadka na serwerze.
Ja wiem, ja wiem, ja już ją rozwiązałem, nawet mam trzech podejrzanych.
Otóż... Jak o wszystkim wiesz?
Tak, a sprawca jest jeden.
Czekaj, chcesz mi powiedzieć, że wiesz, kto jest podpalaczem i kto zatruwa kebaby?
Tak! Tak!
I że to jest jedna osoba?
Tak! Nawet mam ich u siebie, wszyscy są tutaj.
Um, no dobra, czekaj, już masz podejrzanych, przecież dopiero się pojawiłeś na serwerze.
Normalnie, wchodzimy, zaraz ci pokażę.
Dobra, wiecie co? To jest co najmniej dziwne, już ma niby podejrzanych i to...
A więc witam!
Czekaj. Trzech podejrzanych?
Oto jesteśmy tutaj wszyscy zebrani!
Co jest grane? Chwila, to jest przecież... To jest przecież strażak! Chcesz mi powiedzieć, że strażak miałby podpalić swoją...
Strażak? To jest zwyrol, który cały czas chodzi z klejem!
budynek w tym mieście?
On jest pierwszym podejrzanym i wierzę w to, że to może być on.
Nie, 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 Doknes, to nie ma żadnego sensu.
To ma dużo sensu!
Dawaj mi kolejnych podejrzanych.
To jest gówniak mały i znalazłem przy nim zapalniczkę.
To... A, ten dzieciak. I znaleziono przy nim zapalniczkę?
Tak, to podejrzane! I do tego miał instrukcję na srakę.
No dobra. I czekaj. Jak to? Jaką instrukcję na srakę?
No, instrukcję na srakę!
Dobra, okej. No to jeżeli znaleziono przy nim i zapalniczkę, i przepis na srakę, i do tego ten gość ma motyw, bo przed chwilą go wtrąciłem do szkoły, no to wiadomo, że to jest nasz winny.
O tym właśnie mówiłem, to jest mega podejrzane. To coś znaczy. Tak. Ale wiesz co? Poczekaj, aż zobaczysz trzeciego podejrzanego.
Jak to czekaj, jak poznam trzeciego podejrzanego? Kto jest trzeci podejrzany? Przecież ta klatka jest pusta.
No jest z nami ten podejrzany, tak się składa, bo tak naprawdę, dealer, to ty jesteś podejrzany!
I spróbuję do niej wrzucić. Nie, nie, czekaj, jak to ja? Dobra, Doknes, to nie ma żadnego sensu.
I zawsze cię chciałem sprzedać na policji!
Wiadomo, że nie ja bym otruwał moich mieszkańców i próbował podpalić moją własną osadę.
Zawsze! I żeby cię zamknęli w końcu, psychopato!
To jest ten mały zwyrol. Mamy to, Doknes, nie chcę nic mówić, ale chyba ci się udało.
Gówniak mały? Przecież on nawet zębów nie ma! Ja mogę rozwiązać tą sprawę, ale najpierw mi zbuduj willę.
Mamy winnego. Jaką willę? Nie będę ci budować żadnej willi.
No willę! Jak mi zbudujesz willę, to rozwiążę tą zagadkę.
Dobra, dobra, okej. Zrobimy ci willę.
No!
Twoje miasteczko staje się miastem. Jak mamy prawdziwe miasto... Eee, faktycznie. Co tutaj się stało? Mamy nowe, piękne, ogromne ulice z, wow, prawdziwie miejskimi lampami. Ciekawe, co jeszcze się zmieniło. O, nasz ratusz stał się jeszcze potężniejszy. Ciekawe, jakie rzeczy będziemy mogli kupić. A, dzień dobry, dzień dobry. Blok mieszkalny i...
Ta, willa, dobra. Kupmy mu tę willę, skoro już nam tak bardzo pomógł, to myślę, że nie straciliśmy tak bardzo. Park rozrywki za dziesięć tysięcy. Dobra, to jest akurat mega drogie, ale już za chwilę będzie nas stać na blok mieszkalny, więc najpierw lecę szybko zbudować mu tę willę. No już ci to buduję, pa, pa na to, pyk! I co? I co? Zrobiliśmy piękną willę! No, nie ma za co, Doknes. To, to, to ty...
Przyjemność po mojej stronie.
Jak to przyjemność po twojej stronie? No, dobra, ustalmy, że po naszej wspólnej stronie.
Frajerze!
Sam jesteś frajer, a ja idę do tej swojej willi. Puszczać bąki, stary zgredzie. No, wygląda całkiem imponująco, ale jeszcze bardziej ciekaw jestem bloku mieszkalnego. Przecież to będzie na pewno jakieś ogromne. Zobaczmy, pierwszy blok w naszym mieście. Teraz to dopiero będzie miasto, jak będziemy mieli blok. I co, może go postawię od razu tutaj, naprzeciwko naszego ratusza. Okej. I jak to wygląda, yo! Jakie to jest wielkie! Przecież to nie przestaje być budowane. To jest tak wysokie. Wow! I tylu mieszkańców nagle się zespawnowało, ale ekstra! Wszyscy lecą do środka, bardzo, bardzo dobrze. Chyba z trzydziestu mieszkańców ma ten jeden blok. To chwila, chwila. Musimy wybudować kolejne. Lecimy, kolejny blok mieszkalny. Aha. Jak szaleć, to szaleć. Lecimy z kolejnym, dosłownie jeden obok drugiego. Cyk! Aha, ten jest za to biały, troszeczkę inny. Ciekawe, ilu tutaj będzie mieszkańców. Aha, pięknie! Wprowadzają się. Już mamy oficjalnie setkę mieszkańców, ale wypas. A jak siano nam rośnie, ja nie mam żadnych pytań, widzowie. Postawię jeszcze ze trzy bloki i wtedy pójdziemy na kolejne etapy. Kolejne bloczysko. Jop. Wow, jeszcze inne. Witam szanownych mieszkańców. I kolejny. Robi się tutaj prawdziwy Hong Kong, widzowie. Cyk! Aha, witam, witam! stu siedemdziesięciu pięciu mieszkańców. W ogóle jak tutaj się zmieniło? Przez te bloki nagle to miasto nabrało życia. Mega odjazd. Postawiłem jeszcze kilka bloków i wygląda to po prostu fenomenalnie.
Zwiększ wydajność mieszkańców i zbuduj im kawiarnię oraz siłownię, żeby byli silniejsi.
Okej, nie musisz mi mówić dwa razy. Jeżeli mamy mieć zdrowszych, silniejszych osadników, w sumie mieszczuchów, to ja jestem jak najbardziej za. A co tu robi ta świnia? Dobra, może nikomu nie przeszkadza, może ja nie będę przeszkadzać też jej. I albo mi się wydaje, albo <gasps> mieszkańcy się cały czas sami rozmnażają, jest ich już tak dużo, że po prostu rozmnażają się jak króliki. trzysta cztery, trzysta pięć, dobrze jest. Bierzemy w takim razie siłownię.
I za chwilę dokupimy też kawiarnię. To będzie taka część usługowo-handlowa. Tutaj mamy piękną stonkę, targowisko, a w tym miejscu powstanie co? Siłownia! Wszyscy osadnicy będą potężni! McFit. Tego się nie spodziewałem, ale okej. Wow! Już byczki pojawiły się! Dzień dobry panom!
Ile podnosisz na klatę?
Nie, nie, aktualnie nie podnoszę ciężarów. Miłego dnia. I kawiarenka, żeby wszyscy byli tutaj sprawni umysłowo. Nie tylko du- ale o nie! Dzieci oglądają te filmy. Dzieci, nie pijcie kawy! Energetyki nie są dla was, to jest dla dorosłych. Tak w prawdziwym życiu, jak i w Minecrafcie. Żeby nie było, ten kanał bawi i uczy. Eee. Postawmy to! Kawiarenka! Tada, tada! No i wypas! Kolejna rzecz z tego co widziałem kosztuje ponad sześć tysięcy, ale teraz kasa tak śmiga, jak zbudowaliśmy tę siłownię, kawiarnię. Wszyscy ci osadnicy zaczęli tak szybko popylać, tak dużo kasy wpada, że ja nie mam żadnych pytań. Nie no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj mamy pustą działeczkę. Cały czas, mimo że to jest przy samym ratuszu, to nic tu nie zbudowaliśmy. Trzeba to zmienić, moi drodzy. Dokładnie tutaj postawimy ropucha, tylko potrzebujemy jeszcze kilku monet. E voilà! Stawiamy ropucha. Aha, aha, tak jest! Gotowe, teraz możecie... O, o, teraz możecie popylać do sklepu. Spoko. W ropuchach też chyba sprzedają kawę, więc są naspidowani podwójnie! Jednak na park rozrywki jeszcze mnie nie stać. Przecież to jest takie drogie. Wow, i zaczyna się ściemniać. Jestem naprawdę ciekaw, jak będzie to miasto wyglądać nocą.
Ja na twoim miejscu nie cieszyłbym się, dealerku. Na miasto nadciąga horda zombie i gdy nastanie noc, to wszystkie zaatakują.
Co? Jak to? Czekaj, czekaj! To co ja mam zrobić? O nie, faktycznie! A, broń! Broń nas, ochroniarzu! Dobra, one sobie zaraz poradzą, ale... Ale co ze zwykłymi osadnikami? Przecież ich tu jest wszędzie! Strasznie dużo! Co mam robić?
Musisz włączyć wszystkie światła w mieście. Żeby to zrobić, wdrap się na zegar w ratuszu.
Dobra, lecę! O nie, to nie brzmi dobrze. Nie, jeszcze te gnojki! One są najgorsze, one są najstraszniejsze. I czy mi się wydaje, czy właśnie ubyło nam kilku osadników? Tak, zdecydowanie! Osadnicy tam zaczęli ginąć! To mi się wcale nie podoba. Nie byłem gotów na taki kryzys. Musimy szybko odpalić światła, żeby uratować naszą wioskę, a ja jestem debilem w parkura, nie umiem tam wejść na górę. Dobra, szybka akcja. Jesteśmy na górze i cyk! I co? I co się stało? Udało się zapalić te lampy? Tak, są lampy, a wszystkie zombiaki się palą, oprócz tego villagera. Nie wiem do końca czemu on jest odporny, ale mam nadzieję, że to tylko pojedyncze przypadki. Palcie się, dziady! Okej! Chyba nam się udało ocalić wioskę. Znaczy, mm, znaczy oczywiście miasto to nie jest już dawno wioska, jest to potężna metropolia, która jest oświetlona, doświetlona, więc jest też bezpieczna. A nas zaraz już będzie stać Na kupienie prawdziwego parku rozrywki. Jeszcze tylko kilka ostatnich stówek. I mamy to! Park rozrywki. Jestem mega ciekaw, jak to będzie wyglądać. Robi się powoli jasno, a park rozrywki umiejscowimy gdzieś bardziej pod miastem. Żeby w centrum miasta nie był jakiś wielki, diabelski młyn, tylko tak wiecie, bardziej z boczku. Na przykład na tym wielkim, pustym polu. Czemu nie? Oh yeah! Co tu jest grane? Nie gadajcie, że to działa. Ja to chcę zobaczyć. Czy ja to mogę odpalić? Tak! Ej, to jeździ, tylko jak szybko! Czy ja tam dam radę wskoczyć? Dobra, ta prędkość jest zabójcza! Co tu się dzieje? E, co jest grane? Ogniste tornado, koniec jest bliski. Nie, nie, chwila. O co, o co chodzi? Czy to jest to ogniste tornado? Czy, czy, czy ja mam jakiś plan, jak się przez nim ustrzec? E, na pewno, mamy dużo osiłków, na pewno nam coś się uda zadziałać. Skoro pokonaliśmy plagę zombie, to na pewno z jakimś ognistym tornado damy radę, prawda? Prawda?
Nie, koniec jest bliski, umrzemy.
Ratuj się, kto może!
Nieprawda!
Chować się.
Spokojnie! Zaraz to ogarniemy, to jest kryzysowa sytuacja, ja wiem, ale... Dobra, pokażcie mi to ogniste tornado, gdzie to niby jest? No, chodź tu tornado, mam ziemniaka, poradzimy sobie jakoś z tobą. Dobra, coś tutaj się zaczęło dziać faktycznie. O nie, okej, <laughs> okay, wiecie co? Jednak to wygląda troszeczkę bardziej poważnie niż mi się wydawało, że może być. Ale y, miasto jest całe, wszyscy jesteśmy zdrowi i szczęśliwi, prawda? Y, tylko byczki są w środku, a tak to nagle troszeczkę tu opustoszało. O nie, co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? O nie! Moje bloki! Moja straż pożarna! Czemu od straży pożarnej się zaczęło i zaczyna to mnie wciągać? Widzowie, nie jest dobrze! Co tu się dzieje? Przecież te wszystkie bloki wsysa w samo centrum. Jakieś pioruny i moi mieszkańcy. O nie, mamy już tylko stu mieszkańców. dziewięćdziesięciu ośmiu. Co się dzieje? Nie mogę już chodzić! To tornado mnie wsysa. Armagedon. O nie! Cały blok zniszczony i nie! <laughs> Mnie też wsysa! Czy to naprawdę jest koniec? Na to wychodzi. No cóż, widzowie, wszyscy spłoniemy, ale przynajmniej masz teraz na ekranie epicki film, który YouTube mówi, że ci się spodoba. Więc klikaj go, a ja wracam płonąć w tornado. Albo i nie! O! Jestem cały i zdrowy. Ta, jasne.